No a Tańcula już teraz, on już się, on już odpalił bombę w, w postaci Niewolskiego, już to już, to już tak zaszło, że to, no, to, to już są takie oskarżenia, że no, że to już naprawdę będzie bardzo, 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 bardzo gruby proces, nie? Kancelaria, e, która będzie prowadziła tę sprawę. Tak samo jak, tylko że on uruchomił bombę w postaci Niewolskiego, nie zdając sobie sprawy z, z konsekwencji tego czynu, bo w ogóle, no, jest, będzie gigantyczny proces. E, tutaj już, no już tutaj no, będzie, będzie gigantyczny proces w tej, w tej, w tej sprawie. E, kancelaria, tak, k- kancelaria e, Nawrocki i partnerzy już, już, już jakby, a, już się, już się tym zajęła.
Słyszałam właśnie o procesie. Mhm.
E, no a dwa, że, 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 że e, zajęła się już tym e, kancelaria adwokacka e, Nawrocki i partnerzy, bardzo poważna, bo człowiek ma, pra- ma prawo się na, napić alkoholu, ale no to, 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 to ja, ja, ja się telepałem cały, to, to, to groziło utratą zdrowia, nawet, a nawet, a nawet życia, więc, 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 więc tutaj jest sprawa też, słuchaj, kto po alkoholu zachowuje się w, w ten sposób, jak, jak ja na, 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 na tym, na tym, e, e, na, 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 tak, na, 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 na tym, na, na, na płycie rynku, w konwulsjach, totalnie, no jakby.
Imprezie na podłodze. Na ziemi.
No to jak ktoś jest pijany, no to to jest pijany i po prostu jest pijany.